Witajcie! Dziś nie będzie wygodnie, nie będzie lekko, bo to, co za chwilę usłyszycie, to coś, czego nie chcecie wiedzieć, ale musicie. To jest historia zakazanych proroctw, objawień, które Kościół odrzucił, rząd zwalczał, a zwykli ludzie bali się o nich mówić nawet szeptem. To wizje, które miały miejsce dziesiątki lat temu, ale ich treść brzmi dziś jak ostrzeżenie dla nas wszystkich. To zapowiedzi końca, upadku całych narodów, ogromnej paniki. Czasów, w których ludzie przestają się poznawać po ubiorze, a ulice stają się miejscem grozy i chaosu. To słowa, które padły nie w zaciszu klasztoru, ale na oczach tysięcy, w Ezkioga, małej baskijskiej miejscowości, która stała się centrum duchowego trzęsienia ziemi. W tym filmie oddam głos tym, których próbowano uciszyć, tym, których nazwano obłąkanymi, byle tylko nie słuchać ich słów. To hołd dla Antonii i Andresa Berez de Artua, dla Benity Irre, dla Marii Recalde, Luisa Iruruna i innych wizjonerów z ezkioga. Ich przesłanie było jasne. Hiszpanię i świat czeka próba i nie każdy ją przetrwa. Zaczynamy.
Zanim przejdziemy dalej, chcę przekazać Wam dwie bardzo ważne informacje. Po pierwsze, to dzięki Wam mogę dalej tworzyć i dzielić się tymi treściami. Bez Was ten projekt po prostu by nie istniał. Szczególne podziękowania kieruję do każdej osoby, która wspiera mój kanał oraz postawiła mi wirtualną kawę. Każda wirtualna kawa to dla mnie coś więcej niż wsparcie. To znak, że to, co robię, ma sens. Więcej szczegółów o tym, jak możesz wesprzeć naszą misję, stawiając nam wirtualną kawę, znajdziesz w opisie pod filmem. Po drugie, jeśli ten film jest dla Ciebie ważny, pomóż mu przebić się dalej. Zostaw komentarz na minimum osiem słów, polub go i udostępnij. YouTube mocno ucina zasięgi dla filmów na naszym kanale, a każda taka interakcja realnie ratuje zasięg tej treści. Pamiętaj, to nic nie kosztuje, a realnie nam pomaga. Dziękuję z całego serca, gdyż bez waszej pomocy ten kanał po prostu by nie istniał. Jesteście wielcy. Wierzę, że mogę na was liczyć w tym trudnym dla nas czasie. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
Wyobraź sobie dwie niewielkie baskijskie miejscowości, spokojne, niemal senne, Ezkioga i Saso. Otoczone wzgórzami, zielenią, starymi ścieżkami prowadzącymi do pastwisk, gdzie życie toczyło się powoli, od pokoleń. Te dwa miasteczka połączono w jedną gminę, gdzie nic nie zapowiadało tego, że już wkrótce staną się duchowym epicentrum czegoś o wiele większego. Właśnie tam, na tej cichej ziemi kraju Basków, rozpoczęły się jedne z najbardziej kontrowersyjnych objawień maryjnych w historii Europy. Nie chodziło o wizje pełne pokoju i światła. Nie. Te objawienia, które przyciągnęły dziesiątki tysięcy ludzi, były ostrzeżeniem. Ostrzeżeniem, które przyszło z wyprzedzeniem lat, ale zostało przez możnych zignorowane, a przez Kościół potępione.
Był to czas niesamowitego napięcia. Lata trzydzieste dwudziestego wieku. Hiszpania była jak beczka prochu, podzielona, wrogo nastawiona do samej siebie. Rząd republikański z jednej strony, świecki, z coraz silniejszymi wpływami ideologicznymi, z drugiej Kościół, konserwatywne warstwy społeczne, wojsko. Wojna domowa wisiała w powietrzu. W tej atmosferze niepewności i politycznego rozkładu, w cieniu nadciągającej katastrofy, pojawia się Maryja. Ale nie taka, jaką znamy z ikon. Niełagodna, nie z różańcem. Ta Maryja przychodzi z mieczem, w bieli i czerni, milcząca, groźna. I wtedy wszystko się zaczyna. To było trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Dzień jak każdy inny, aż nagle nie był już jak żaden. Dwójka dzieci, Antonia i Andrés Pérez de Artua, wracała z pastwisk, prowadząc swoje krowy. To, co zobaczyli w pobliżu Campa de Anduaga, nie dało się opisać zwykłymi słowami. Na wzgórzu, w miejscu zupełnie zwyczajnym, objawiła się postać. Ale nie była to taka Maryja, jaką znali z obrazków w kościele. Nie miała łagodnych rysów, nie tuliła do serca dzieciątka. Stała w białej sukni, ze złotą koroną na głowie. Jej ramiona otulał czarny płaszcz, a w dłoni trzymała miecz. Spojrzenie? Surowe, nieziemskie, ciche ostrzeżenie w oczach. Taka właśnie postać przemówiła do dzieci. I to, co powiedziała, nie było przesłaniem pokoju. Zapowiedziała wojnę domową w Hiszpanii, bratobójczą, krwawą, bez miłosierdzia. I co najgorsze, wskazała zwycięzcę. Nie była to neutralna wizja. Maryja miała jasno wskazać, że wygra strona narodowa, pod przywództwem generała Francisco Franco. Tego dnia nic już nie było takie samo. Wieści rozeszły się jak ogień. Na początku przyszło pięćset osób, potem dwanaście tysięcy, później trzydzieści tysięcy, aż w końcu pięćdziesiąt tysięcy ludzi przybyło do małego, cichego Ezkioga. Przyjeżdżali z całej Hiszpanii, pieszo, samochodami, koleją. Bogaci, biedni, duchowni, prości chłopi. Wszyscy chcieli zobaczyć tę Maryję. Wszyscy chcieli wiedzieć, czy to naprawdę się dzieje. Ezkioga, nieznana dotąd wioska, stała się centrum narodowego zainteresowania, ale też duchowego niepokoju, który już nie dał się zatrzymać. To, co wydarzyło się w Ezkioga, nie mogło zostać niezauważone. Zbyt wiele osób zaczęło przyjeżdżać. Zbyt wiele ust zaczęło powtarzać te same słowa. Wojna, kara, zwycięstwo Franco, koniec czasów. I wtedy władze republikańskie zareagowały. Nie chodziło im o duchowość, nie o objawienia. Dla nich to był problem polityczny.
Widząc, że tłumy ludzi zbierają się, że pojawiają się symbole religijne, że ktoś odważa się mówić o nadchodzącej wojnie, uznali to za zagrożenie i postanowili działać. Pierwsze uderzenie nie przyszło z bronią, ale z pieczątką. Wielu wizjonerów trafiło do zakładów psychiatrycznych. Trafili tam nie dlatego, że byli chorzy, ale dlatego, że ich słowa były niewygodne. Ironia polega na tym, że pierwsze raporty lekarzy psychiatrycznego szpitala Santa Ageda jasno mówiły, że są to osoby całkowicie zdrowe psychicznie. Ale to nie miało znaczenia, bo ci ludzie widzieli coś, czego widzieć nie powinni. I mówili o tym zbyt głośno. Również Kościół katolicki odwrócił się od nich plecami. Nie chciał mieć z tym nic wspólnego. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim objawienia z ezkioga zostały oficjalnie uznane za fałszywe. A jedenaście lat później, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, Kościół zabronił budowy bazyliki ku czci Matki Bożej z ezkioga. Niektórzy historycy zaczęli węszyć coś więcej. Zaczęto mówić, że hiszpańska prawica mogła próbować wykorzystać te objawienia do własnych celów politycznych, jako potwierdzenie, że to oni są wybrani, że zwycięstwo Franco było boskim planem. Ale niezależnie od tego, kto i co próbował ugrać, jedno było pewne. Ludzie, którzy mieli odwagę mówić o tym, co widzieli, zostali porzuceni. Przez rząd, przez lekarzy, przez własny Kościół. A przecież przepowiednie zaczęły się sprawdzać. To, co Maryja przekazywała wizjonerom z ezkioga, nie były słowa pocieszenia. To nie były delikatne wskazówki, jak być lepszym człowiekiem. To było ostrzeżenie. Prosto z nieba, bez owijania w bawełnę. Maryja mówiła wyraźnie, kiedy kobiety nie będą się już różniły od mężczyzn w sposobie ubierania, będzie to znak, że koniec jest blisko. Wyobraź to sobie. Zwykła zmiana ubioru, coś, co dziś wydaje się codziennością, miało być zapowiedzią nadchodzącego czasu chaosu. I to dopiero początek. Przekaz mówił dalej, że najpierw wybuchnie wojna we Włoszech, a zaraz potem w Hiszpanii. Krótkie, ale brutalne prześladowania spadną na tych, którzy pozostają wierni. Potem komunizm, ale nie ideologia polityczna z gazet, tylko komunizm jako przedsionek duchowego upadku, jako ciemność, która ogarnia narody. I wreszcie trzy dni ciemności. Nie metafora. Nie poetycki symbol. Trzy prawdziwe dni, podczas których świat pogrąży się w mroku. Maryja ostrzegała. Z nieba spadnie ogień. Pojawią się zarazy, ziemia zacznie się trząść, ludziom zabraknie jedzenia. Nie były to jedynie słowa. Wizjonerzy opisywali to w detalach, paraliżujące sceny, które wydawały się aż niemożliwe. Całe miasta miały zniknąć. Paryż zamieniony w popiół, Marsylia pochłonięta przez fale, San Sebastian zmyta z powierzchni ziemi.
Nie mówimy tu o bajkach. To były konkretne miejsca, konkretne daty, konkretne wizje, przekazane ludziom, którzy nie mieli powodu kłamać. A wszystko to, zanim wojna domowa w Hiszpanii w ogóle się zaczęła. Maryja nie przychodziła, by uspokajać. Przychodziła, by bić w dzwony. I my wciąż je słyszymy. To, co przyszło później w objawieniach, nie było już tylko ostrzeżeniem. To był obraz końca znanego świata. Wizje, które opisywali świadkowie, nie zostawiały miejsca na nadzieję dla tych, którzy żyją w zapomnieniu Boga. Było w nich coś tak dosadnego, że nawet najtwardsi słuchacze milkli z przerażenia. Wyobraź sobie trzy dni całkowitej ciemności. Nie ma słońca, nie ma światła, jest tylko błyskawica za błyskawicą i gęsty, duszący dym, który spływa po ziemi jak cień. To trujące gazy, które unoszą się z nad czarnej chmury, nisko, aż do poziomu ulic. A wtedy ludzie ogarnięci paniką wychodzą z domów. I to, co się zaczyna, jest nie do opisania. Zaczynają atakować siebie nawzajem. Bez powodu, bez litości. Jakby coś opętało ich duszę. Jakby całe zło, które do tej pory było tłumione, nagle wylało się na zewnątrz. To nie wojna, to szał, to chaos, który pochłania całe dzielnice, miasta, rodziny. W wizjach pokazano, jak morze wchodzi do lądu, zalewając całe miasta. Marsylia, San Sebastian, nawet Paryż znikają pod wodą, jakby Bóg chciał zmyć z powierzchni ziemi cały brud ludzkiego grzechu. Ulice pokryte są wodą, falami, z których nie ma ratunku. Ale był jeden sposób, by przetrwać. Jeden jedyny warunek. Nie wychodzić z domu, zasłonić okna, uklęknąć przed krzyżem, trzymać świecę poświęconą, modlić się, nie otwierać nikomu, nie wyglądać. Pozostańcie przy modlitwie, a nie zginiecie, powtarzali wizjonerzy. Tylko ci, którzy wytrwali przy różańcu, którzy błagali o miłosierdzie, mieli ujść z życiem. Wszyscy inni zostali pożarci przez ciemność. Wizje, które przekazywali świadkowie z ezkioga, łączyło jedno. Trzy dni ciemności. Nie była to jakaś symboliczna noc duszy. Nie. To miało być wydarzenie fizyczne, namacalne, globalne. Ludzie w różnych miejscach, o różnych porach przekazywali niemal identyczne obrazy. Niebo ciemnieje nagle. Całkowita ciemność. Taka, jakiej świat jeszcze nie widział. Słońce znika. Nie ma gwiazd, nie ma księżyca. Z góry ogień. Wokół wichury, błyskawice, ryki nieznanych dźwięków, jakby ziemia sama jęczała. Ten ogień nie spala jak zwykły ogień. On czyści, pali wszystko, co nieświęte, dotyka tylko tych, którzy się sprzeniewierzyli. Wizjonerzy mówią o wiatrze, który unosi ludzi, o dźwiękach, które wywołują obłęd, o straszliwym huku, który nie ustaje przez całą noc. I noc ta trwa nie jedną, nie dwie, ale trzy pełne doby.
W tym czasie nie wolno wyjść z domu, nie wolno wyglądać przez okno, nie wolno nikomu otworzyć drzwi, nawet jeśli usłyszysz głosy bliskich. Jest tylko jedno schronienie: krzyż, świece poświęcone, modlitwa, pokuta. Tylko ci, którzy trwali przed krucyfiksem, z różańcem w rękach, z sercem przepełnionym skruchą, mieli przeżyć. Reszta znikała. Ulice cichły. Wizje mówiły jasno, po trzech dniach pozostanie tylko garstka ludzi. Tych, którzy uwierzyli, zanim było za późno. I ta garstka miała zobaczyć nowy świat. Świat oczyszczony. Świat po kataklizmie. Świat, który już nigdy nie będzie taki jak wcześniej. To, co usłyszeli wizjonerzy z ezkioga o antychryście, mroziło krew w żyłach. Maryja nie mówiła ogólnikami. Nie mówiła kiedyś, ktoś, gdzieś. Ona powiedziała konkretnie, antychryst ma już dziewięć lat. To znaczy, że już żyje, że już teraz dorasta, przygotowując się do swojej roli i kiedy będzie miał dziewięćdziesiąt pięć lat, pojawi się na świecie przebrany za franciszkanina. Nie jako polityk, nie jako tyran, jako zakonnik, uśmiechnięty, pokorny, niby święty, z mową pełną czułości i z cudami. Ale to będą fałszywe cuda, zdolności, które nie pochodzą z góry. I najgorsze? Ludzie będą mu wierzyć. Nie tylko ci, którzy nie mają nic wspólnego z wiarą, nawet niektórzy księża, nawet zakonnicy. Oni ci, którzy całe życie nauczali o złu, sami nie rozpoznają, że to on. Bo antychryst przyjdzie nie z wojną, nie z siłą. Przyjdzie z pomocą w czasie głodu. W wizjach mówiono wyraźnie, przyniesie jedzenie, gdy ludzie będą umierać z głodu i tym ich zwabi. Dając chleb, zbierze duszę. Pod pozorem dobra zasieje największe kłamstwo. Ci, którzy nie będą czujni, dadzą się złapać. A przecież ostrzeżenie już padło, już dawno temu, w ezkioga. A dziś? Dziś wielu nadal nie wierzy, że to może się zdarzyć. A on już jest, już czeka. Jedna z najbardziej przerażających wizji, jakie usłyszano w ezkioga, to ta, w której Maryja pokazuje piekło. Ale to, co w niej zobaczyła wizjonerka, nie było tym, czego się spodziewała. Bo tam, w tym miejscu pełnym ciemności i grozy, Maryja wskazała na kogoś i powiedziała: do tej pory na ziemi uważano ją za świętą, ale spójrz, gdzie teraz jest. I to zdanie zatrzymało czas. To nie była opowieść o grzesznikach z dalekich krain. To było o kimś, kto uchodził za wzór. O kimś, kogo może nawet czczono, wspominano z czcią w kościołach. A jednak był tam. Wizjonerka zobaczyła więcej. Obrazy, które nie mieszczą się w głowie. Zniszczone klasztory, budynki, które kiedyś były domami modlitwy, rozbite jakby przez jakąś niewidzialną siłę.
Relikwie, święte przedmioty, porozrzucane, podeptane, zbezczeszczone. Zakonnice ciągnięte po ulicach za włosy. Księża bici, poniżani, torturowani. Nie przez wrogie armie z odległych krajów, ale przez tych, którzy kiedyś stali po ich stronie. Przez tych, którzy odwrócili się od wiary. Przez własnych. To była wizja nie wojny, ale duchowego pogromu. Momentu, w którym wszystko, co święte, zostaje wystawione na szyderstwo. I Maryja pokazuje to nie po to, żeby straszyć, ale żeby ostrzec. Wielu, których dziś czcicie, nie dotrwało. Ich czyny nie były czyste. To nie była tylko wizja o innych. To było pytanie dla każdego z nas. A ty? Za kim pójdziesz, kiedy wszystko runie? Benita Irre. Imię, które powinno było być zapamiętane przez świat. A dziś znają je tylko nieliczni. Była zwykłą dziewczyną. Młodą, prostą, z niskim wykształceniem. Z małej wioski. Z miejsca, gdzie nikt się nie wybijał. Ale kiedy wchodziła w ekstazę, stawała się kimś innym. Jej głos się zmieniał. Mówiła z mocą, z precyzją, z pasją. Ludzie, którzy ją słyszeli, stawali jak wryci. Jej opis Maryi był inny niż wszystkie. Nie było tam słodyczy ani światła. Benita widziała Matkę Bożą z rękami pokrytymi krwią. Z jedną z dwóch mieczy wbitym w serce, drugi trzymała w ręce, również zabarwiony na czerwono. Na głowie czarna korona, w dłoni zakrwawiony chusteczka. Zapytała ją, dlaczego tyle krwi? A Maryja odpowiedziała, to przez wasze grzechy. Brzmi przerażająco? Bo takie było. Benita miała odwagę mówić rzeczy, których nikt nie chciał słyszeć, ale zamiast słuchać, postanowiono ją złamać. Lekarze, którzy w rzeczywistości działali na polecenie władzy i kościoła, poddali ją brutalnym testom. Nie szukali prawdy, szukali potwierdzenia, że jest szalona. Kłuli ją igłami, przypalali skórę ogniem ze świecy. Wszystko to podczas ekstazy, by sprawdzić, czy reaguje. Ale Benita była w innym świecie i nie drgnęła. Zabrano jej sakramenty, zakazano przyjmować komunię. Grożono jej rodzinie, kazano milczeć albo spotka ją kara. A mimo to nie przestała mówić. Zmarła w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, cicho, w zapomnieniu. Bez słowa przeprosin, bez uznania, bez sprawiedliwości. Nie doczekała się rehabilitacji, ale to, co przekazała, zostało. Jak pieczęć wypalona na sumieniu każdego, kto odważy się dziś słuchać. Luis Irurun, zwykły rolnik, prosty człowiek z pola, nie żaden uczony, nie kaznodzieja. A jednak to właśnie jemu Maryja zaczęła ukazywać rzeczy, które wykraczały poza ludzkie zrozumienie. Był świadkiem trzech dni ciemności, ale to, co zobaczył dalej, przekraczało granice tego, co ludzie byli w stanie pojąć. W swojej wizji opisał moment, kiedy ziemia milknie, a potem Z północnego zachodu nadciąga huragan, ale to nie był zwykły wiatr. To było coś, co unosiło ludzi w powietrze. Wyrywało ich z domów, z dróg, z pól. Nie było dokąd uciec, nie było gdzie się schować. I nagle, w tym całym chaosie, na niebie pojawia się Jezus. Nie jako cierpiący, nie jako cichy baranek, ale w blasku, w mocy, z promieniami rozchodzącymi się po całej ziemi. I za nim fala światła, która rozdziela dobro od zła. Luis mówił o rozpaczy ludzi bez wiary, tych, którzy nie rozpoznali znaku. Mówił też o radości tych, którzy przetrwali, trzymając się krzyża. Bo właśnie dla tych ostatnich, wiernych, cierpliwych, modlących się, nastąpiło cudowne ocalenie. Nie oparte na sile, nie na mądrości, ale na zaufaniu. Na tym, że pozostali na kolanach, gdy wszystko wokół się waliło. Luis nie krzyczał, nie biegał po ulicach, mówił spokojnie, powoli. Ale każdy, kto go słuchał, czuł ciarki na całym ciele, bo w jego oczach było coś, czego nie dało się podrobić. To nie była opowieść. To było ostrzeżenie człowieka, który naprawdę widział to, co ma nadejść. Maria Recalt, kobieta jakich wiele. Żona, matka, gospodyni domowa. Zajmowała się domem, wychowywała dzieci, żyła skromnie. I właśnie jej, nie siostrze zakonnej, nie uczonemu, zostały przekazane jedne z najmocniejszych proroctw z ezkioga. Jej wizje były do bólu realistyczne, bez ozdobników, bez nadziei na szybkie rozwiązanie. To, co zobaczyła, to był świat połamany, pęknięty jak skorupa. Świat, który zapomniał o Bogu i który musiał ponieść tego konsekwencje. Maryja pokazała jej zniszczone miasta. Nie metaforycznie, nie duchowo, fizycznie. Paris, Madrid, San Sebastian, Barcelona, Malaga, Cadiz, wszystkie w ruinie. Niektóre dosłownie pochłonięte przez morze, inne zniszczone przez ogień z nieba i potężne trzęsienia ziemi. Ale w tym wszystkim najgorsze nie było zniszczenie. Najgorsze było to, co działo się z ludźmi. Maria mówiła, że panował chaos. Ludzie zachowywali się jak opętani, nie rozróżniali dobra od zła. Nawet Kościół był w rozsypce. Religia stała się obiektem kpin. Cnota została uznana za głupotę, a grzech za coś normalnego. W jednej z wizji usłyszała od Jezusa: ci, którzy najbardziej powinni mnie kochać, są najdalej ode mnie. To bolało ją najbardziej, bo nie była prorokinią z zawodu, no, była matką. I bała się o swoje dzieci, o ich duszę, o ich przyszłość. Całe swoje życie po tych objawieniach podporządkowała modlitwie i pokucie. Nie chodziła po domach z kazaniami. Nie krzyczała, ale nie przestała mówić prawdy. I jej przesłanie brzmiało jednoznacznie. Odmawiajcie różaniec, róbcie pokutę, proście Boga o miłosierdzie, bo jeśli nie, to wszystko, co widziałam, wydarzy się naprawdę.
A sposób, w jaki to mówiła, nie pozostawiał wątpliwości. Ona nie miała cienia wątpliwości, że to nadchodzi. Pytanie tylko, czy ktokolwiek jej posłucha. I wreszcie anonimowa wizjonerka. Nie znamy jej imienia, nie zachowały się zdjęcia, ale jego słowa, jak ogień, przetrwały. To ona była jedną z ostatnich, które mówiły o tym, co przyszło do Ezkioga już po wojnie domowej. Kiedy wszystko miało być już lepsze, spokojniejsze. A jednak jej wizje były najbardziej niepokojące ze wszystkich. Widziała Hiszpanię w ogniu, dosłownie i duchowo. Zachodni świat pogrążony w zamęcie. I nadciągające wojska ze wschodu, z twarzami bez emocji, z bronią i determinacją, której nie dało się zatrzymać. Człowiek przeciw człowiekowi, naród przeciw narodowi. W jej wizjach Hiszpania została rozdarta, podzielona przez kataklizmy, wielką kontrowersję wiary i inwazję z zewnątrz. Renteria pod wodą, Pasajes zatopione, Sewilla. Spadają na nią ludzie, niczym nietoperze. Nie z nieba, ale z ciemności. A potem, kiedy wszystko wydaje się stracone, z Saragossy wychodzi niewielka grupa mężczyzn, nie żołnierzy, nie bohaterów z książek. Zwykli mężczyźni, pięćdziesięciu. Na ich czele pochodnia. Nie ogień, który niszczy, ale światło. To jedyna jasność w całkowitej ciemności. Oni nie idą z przemocą. Oni wskazują drogę. Maryja miała powiedzieć, oni będą znakiem, oświetlą drogę. Przejdą przez gęste ciemności, prowadzeni przez moją rękę. W tej wizji, w całym tym oceanie paniki i rozkładu, oni byli nadzieją. Nie wielka armia, nie politycy. Pięćdziesięciu ludzi z pochodnią. I jeśli ktoś pyta, co może uratować Hiszpanię, to właśnie ta iskra, to światło, to ślad świętości wśród ruin. To nie była bajka. To była zapowiedź ostatniej szansy. A pytanie brzmi, czy ta pochodnia jeszcze się pali? Czy my jeszcze ją widzimy? Kiedy spojrzymy na wszystkie te historie, Benita Irre, Luis Irujun, Maria Recalde, wizjonerzy z ezkioga, a także ta anonimowa kobieta z czasów powojennych, trudno nie zadać sobie jednego pytania. Jak to możliwe, że wszyscy mówili o tym samym? Choć nie znali się, byli z różnych środowisk, różnych pokoleń i poziomów wykształcenia. To nie były osoby, które mogły coś ustalić między sobą. To byli prości ludzie, często ubodzy, czasem niemal analfabeci. A jednak ich słowa, obrazy, szczegóły są niemal identyczne. Trzy dni ciemności, ogień z nieba, antychryst jako fałszywy zakonnik, zniszczenie miast, pochłonięcie ziemi przez wodę, nadzieja tylko w modlitwie i pokucie. To nie jest przypadek, to coś znacznie większego. To duchowe echo, które rozbrzmiewało przez dziesięciolecia.
Tak, Kościół odrzucił te objawienia. Tak, władze je potępiły. Tak, wielu wizjonerów uznano za niepoczytalnych i zamknięto. Ale te objawienia nie zniknęły. Nie umarły. Wciąż są badane. Wciąż są przytaczane w opracowaniach teologów i historyków. I coraz więcej ludzi, w ciszy, w ukryciu, przyznaje, że widzi w nich coś proroczego. Bo choć są w nich obrazy apokalipsy, cierpienia, lęku, to nie są wizje bez sensu. Jest w nich coś więcej, nadzieja, że jeśli człowiek się zatrzyma, że jeśli padnie na kolana, jeśli wróci do modlitwy, do prostoty, do prawdy, to nie wszystko jest jeszcze stracone. Bo o to w tym wszystkim chodziło. Nie o straszenie, nie o sensację. Ale oto jedno zdanie, które powtarza się jak refren. Zostało jeszcze światło, ale trzeba iść za nim, zanim zgaśnie. Ezkioga? Dziś to tylko punkt na mapie. Mała baskijska miejscowość, o której mało kto słyszał, a jeszcze mniej pamięta. Ale prawda jest taka, że to właśnie tam rozpoczęła się jedna z najbardziej wstrząsających historii duchowych, jakie zna Europa. To tam ludzie, zwykli, prości, biedni, doświadczyli czegoś, co ich całkowicie odmieniło. Zostali potępieni, wyśmiani, zamknięci i zapomniani, ale nie dlatego, że mówili bzdury, tylko dlatego, że ich słowa były zbyt prawdziwe, zbyt trudne, zbyt bolesne. Ezkioga to nie tylko opowieść o objawieniach, to opowieść o duchowym buncie przeciw obojętności, o cierpieniu tych, którzy widzieli więcej i o wierze, która przetrwała wszystko, nawet milczenie Kościoła. I teraz pytanie, które musimy sobie zadać. Czy te proroctwa były prawdziwe? Czy to tylko wizje ludzi wystraszonych wojną? Czy może ostrzeżenie, którego nikt nie chciał usłyszeć? A może wszystko to dotyczy nas, dziś, teraz. Bo jeśli przyjrzeć się światu wokół, czy kobiety jeszcze różnią się strojem od mężczyzn? Czy nie widzimy chaosu, duchowego zamętu, pogardy dla świętości? Czy nie brakuje już tylko tej jednej iskry? Dlatego teraz pytam was, co wy o tym myślicie? Czy te objawienia są aktualne? Czy w nich jest coś, co czujecie w sercu? Napiszcie w komentarzu myślnik, choćby tylko: niech światło Chrystusa będzie z nami. Niech ten kanał będzie miejscem prawdy, a nie kolejną iluzją. Jeśli to, co dziś usłyszeliście, dało wam do myślenia, kliknijcie lubię to, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie ten film dalej. Nie po to, żeby zdobyć zasięgi, tylko po to, żeby ta historia nie zniknęła w ciszy. Bo może właśnie dziś ktoś musi to usłyszeć.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.